Może ja bym to nagrał. Witam Cię w tym nowym, pięknym dniu. Jest dzisiaj ze mną mama. Nie uciekaj. A jutro to ja będę już obcięty. Witam Cię w tym nowym, pięknym dniu. Tak, jutro jestem umówiony z fryzjerem, więc jak oglądasz vloga w czwartek, to ja muszę go nagrać w środę. No tak. Dobra, witam Cię w tym nowym, pięknym dniu. Dzisiaj jestem w pracy i być może miał być odcinek o, o zwierzątkach, bo wybraliście zwierzęta. Że mam pokazać zwierzęta. Oczywiście ten odcinek się pojawi najpierw u Miłosza i już być może jest. Ale wiesz co? Dzisiaj pomyślałem sobie, przygotowuję się do zrobienia zdjęć tych oto produktów. I teraz myślę o tym, jak to zrobić, ale jednocześnie wydaje mi się, bo w tym mam duże doświadczenie, więc dla wielu osób może to być dosyć, dosyć ciekawe. Więc zaczynamy. Zaczynamy. Jak szukam jakichkolwiek inspiracji, to najczęściej na Pinterestie właśnie wyszukuję i patrzę, no, patrzę jakieś pomysły. To nie jest tak, że ja muszę zrobić dokładnie tak samo, tylko chcę zaczerpnąć jakiś pomysł. Przykładowo, może zrobię zdjęcia na szarym tle, ale z odbiciem lustrzanym, kendam. Może to być fajny motyw właśnie z odbiciem lustrzanym. Teraz myślę, zastanawiam się, czy mam jakieś, czy mam jakieś lustro. Czy mam coś takiego? Lustro.
Oczywiście, że stoi.
Mam w sklepie taki oto, takie oto lustro, ale nie, ono się nie da. Jego się nie da rozkręcić. W toalecie mam takie lustro, tak, słuchaj, poczekaj.
Ono jest przyklejone.
Nie, przyklejone ono jest? Tak. Aha. Bo zobacz, przykładowo można wykorzystać te elementy, nie wiem, ściany. Mm, tylko widzisz, ona, to mi się podoba jako tło i mogłoby być fajne. Tylko wydaje mi się, że przykładowo e, w tych produktach, no on już nie będzie pasować. Bo tutaj w samym tym się dzieje dużo, produkcie, jeszcze tło, gdzie się dużo dzieje, nie bardzo. Bo widzisz, bo te, te są zdjęcia producenta. I one mi się na przykład bardzo podobają. No, no świetnie to wygląda, od razu się rzuca w oczy. Oczywiście większość sklepów i ja też mam takie na jednolitym tle. Te też są zdjęcia producenta, ale mógłbym je właśnie te dopasować do tych. Taki mam zamysł, taki pomysł. I po prostu jeżeli dużo czasu na to poświęcę teraz, na te zdjęcia, żeby zrobić, muszę przemyśleć, gdzie mogę je wykorzystywać. Czy będą wykorzystywane i... Bo widzisz, bo wiesz, o co chodzi? Jak już robię serię zdjęć, to żeby na przykład wszystkie zdjęcia były pod tym samym kątem. Jest taka jeszcze możliwość, że mogę zrobić na białym tle, wyciąć, co, pokazać ci to? I powiedzmy powstawiać różne kolory. Kilka lat temu kupiłem taką oto podkładkę pod myszkę i teraz ją <laughs> znalazłem, bo wiesz co? Bo tutaj po prostu boję się, że będę rysować, jak ja mam myszkę i wiesz, i, skład- i zamówienia wysyłam, to To będzie idealne. Ale jest tempo? Znaczy tem, tępe, ale... Ale będzie dobre. O, brakowało mi takiej podkładki, zwykłej. O, przy, przykładowo, tutaj jest jeden z produktów, też widzisz, do czego służą inspiracje. Nie chodzi o to, żeby zrobić dokładnie tak samo, albo szukać kendamy w moim przypadku, która będzie tak wyglądać. Chodzi o to, że mam produkt i, i samo umiejscowienie, czyli zrobienie zdjęcia jakby od dołu, że to może być fajny, fajny pomysł. Tutaj widzisz, być może fajnym pomysłem byłoby przecięcie kolorystyczne. Nie wiem, czy na zasadzie kontrastu, czy czarny i jakiś dany kolor, czyli na przykład czarny i pomarańczowy. Albo tak jak tutaj, jest w powietrzu. I widzisz, i nad tym, tak, jest cień. Mam tutaj takie tło białe, kartonowe. Odetnę część, która jest niepotrzebna i, i brudna.
Równo proszę.
Teraz potrzebuję jakiś kawałek taki, ale dosłownie kawałek białego. To nie musi być takie tło kartonowe. W ogóle musisz wiedzieć jedno, że wiele osobom się wydaje, że w takiej fotografii, nawet profesjonalnej, że używa się nie wiadomo jakich sprzętów i tak dalej. Oczywiście, no sprzęt to wszystko ma znaczenie, ale bardzo często stosuje się środki, które mogłoby się wydawać, że nie da się tego zrobić. Albo że, że to jest tak zrobione. Nie wiem, czy mamo wiesz, że y, przykładowo jedna z firm, jak robiła kawę, to y, sam szklanka kawy jest mała, no nie? I żeby uzyskać odpowiedni efekt... Ej, ręce ci się nie trzęsą, a ciężkie, boi się ręka.
Nie, nie.
Chodzi o to, że wlali farbę do... Jak się nazywały te pralki? Frania?
Prania.
Co kręciły tak ręcznie, co to tak, no było kręcenie, to frania.
Dokładnie, taka obrotowe.
Wlali farbę i po prostu był efekt uzyskany niby kawy, powiedzmy, no nie? Czy czegoś tak.
Niesamowite.
Tak, tak. No i teraz jak ja robię zdjęcia? Najpierw robię zdjęcie z jedną lampą, z użyciem jednej lampy. Dokładnej te, dokładnie tej bocznej. Dopiero później włączam następne. I teraz mogę sobie porównywać, o, czyli tak jest, wygląda zdjęcie z użyciem drugiej lampy, tak jest jedna lampa. Różnica jest. I teraz mogę sobie pracować. Czy chcę dołączyć trzecie światło, czy jakieś inne efekty. Trzeba zwracać uwagę, czy nic nie jest na przeszkodzie światła. Tutaj ten cień powstał od tego pudełka, które było tutaj. No i zobacz, zrobiłem zdjęcie, ale to zdjęcie tak naprawdę jest zrobione na białym tle. Tylko w Photoshopie zrobiłem jedną warstwę, która mi po prostu zamienia kolor i jest dużo łatwiej, dużo prościej. Zastanawiałem się nad, nad innymi wersjami. Zawsze robię jakieś inne wersje. Na przykład cień. Widzisz, zwróć uwagę, że tutaj jest inny cień. Tutaj był wcześniej, też jest inny. A w ogóle też zrobiłem sobie taką wersję dla kontrastu, która mi się osobiście podoba. Ale ją prawdopodobnie będę wykorzystywał bardziej w celach takich gdzieś Jakby baner reklamowy, bo jak jest za dużo koloru, no to wiesz, to też niedobrze, produkt zanika, no nie? I albo jak się dużo, to co powiedziałem o tej ścianie, jak się czegoś za dużo dzieje, to też zanika. Przyjechał do mnie Rafał z Mileną, cześć, Rafał jest specjalistą od dronów.
Heja.
Rozmawiamy teraz, Rafał, o czym rozmawialiśmy? O zarabianiu, że twój kanał, który, jak się nazywa?
Rafał Galiński.
Rafał Galiński, y, o dronach, właśnie.
O dronach. Tak.
Powiedz mi odnośnie Mavica dwójki.
Wiesz co, to dopiero wejdzie za jakiś czas, za dwa tygodnie będziemy mieli, ale ogólnie on jest niezły, tylko drogi. Ja też robię o tanich dronach dla młodych ludzi audycje. Też robię o, o droższych dronach. Najdroższe na przykład Inspire, ale najtańsze mam drony za sto złotych. I ten wczoraj był.
Ra- Rafał, rozmawiamy o pieniądzach, o YouTubie.
Tak. Tak.
Pokażę tobie, ile zarobiłem w tym roku.
Dobra. Pokaż, Marcin.
To chodź. <laughs> Ale myślę o tym, żeby kupić. Przepraszam cię.
Do mnie.
Nie mam, nie mam. Dlaczego, dlaczego Apple nie robi U S B C? No, a tablety? Na tabletach może. Chodź ci pokażę. E, wkrótce będzie odcinek o tym, pokażę o z- zarobki. To jest, to jest wyciąg z banku. To jest wyciąg z banku.
I to masz ostatni miesiąc tutaj?
To jest tak.
A to jest wcześniejszy, miesiąc temu.
To, to są co miesiąc. Ze wszystkich kanałów.
Serio? Ja pierniczę. Jestem w szoku i podziwiam chłopaka za, za pracowitość i za zacięcie, bo mega je, ma, ma pasję i serce.
<laughs> Okulary musisz lecz.
Aż mi zaparowałeś wrażenie.
<laughs> Zaparowały okulary.
Przepraszam, mam chrypkę.
Wiesz, Rafał, ja, ja i tak nie mam jeszcze włączonego super chatu.
Tak.
A, a ty mówisz, że masz, no nie?
Tak.
I że to się sprawdza. Widzisz, ty jesteś specjalistą w dronach. Ja może gdybym zrobił na, o fotografii, no bo czy ja jestem specjalistą? W czym ja jestem specjalistą? W gadaniu.
Fotografii.
Tutaj, o, widzisz, uśmiechnąć się, takie... Pamiętam, jak Rafał powiedział, Marcin, wiesz co, ty na filmach to jesteś taki radosny i tak dalej, a, a jak na żywo, no to już nie aż tak bardzo. Ta, ta, tak było?
Tak. Tak było, jasne. Ale...
Tak, tak było. A wiesz, dlaczego tak jest? Nie ma, znaczy ja ogólnie jestem pozytywną osobą, jestem uśmiechnięty, ty też jesteś, widzę, uśmiechnięty cały czas, tylko chodzi o to, że nie ma możliwości być cały czas dwadzieścia, a jeszcze wtedy jak były drony, to wiesz, byłem skoncentrowany i tak dalej, no nie?
Oczywiście. Tak. Zgadza się.
Ale ogólnie, mm, ogólnie uważam, że i tak jest, i tak jestem nastawiony pozytywnie do życia. Te zera, te wszystkie zera będą pokazane wkrótce. Najpierw będzie pies, e, później będzie YouTube.
Wygadałeś.
O kurde!
Słyszałaś, Milena, będzie pies. Ale numer, no nie.
<laughs> Jak ja to zrobiłem? <laughs> Jak ja to zrobiłem?
Nie wiem, spojrzałeś na mnie i...
Ale numer. Milena chce nagrać ze mną TikToka. Jaki masz scenariusz dla mnie?
E, nie mam żadnego.
<laughs> Nie ma żadnego scenariusza. Dobrze, powiedz mi teraz tak, Rafał, bo wy jedziecie, możesz to zdradzić czy nie?
Tak, do Ostródy.
Bo mi się bardzo podoba. Nie musisz mówić gdzie, ale jedziecie na miesiąc czasu.
Tak.
I jedziecie całą rodziną.
Całą, z psami i z żoną moją.
Bo jest jakiś tam projekt wpadł, praca, ale mnie to, co mi, o co mi chodzi, że Milena, ty będziesz się uczyła w tym czasie gdzie?
Tak. Zdalnie.
Zdalnie.
Wszystko będzie zdalnie. To jest jeden z plusów tego, że właśnie można wykonywać zdalnie lekcje.
Lekcja.
Minusem prawdopodobnie jest to, że będziesz na uwięzi. Czyli, że będziesz cały czas pod kontrolą rodziców.
Mm.
<laughs> Przejmujesz się tym, czy nie?
Nie.
Jaki ty jesteś piękny!
To jest Leonek.
Leon! Cześć! Leon!
Cześć.
Cześć, Leonka.
On mnie, on ugryzie, czy nie?
Nie.
Ale jak mu dam trochę ręki, to ugryzie, czy nie?
Nie.
Coś, nie no zobacz.
No nie, on nic.
No pewnie, że nie.
Poznajcie się, Marcin Tatiana.
Cześć. Nie, no? Nie wiem, czy tak, czy jak tak, o właśnie. Rafał mówi, że zaskoczył córkę, powiedział, że Gidle, że jesteśmy w takiej miejscowości. A wiesz, że ja w Gidlach brałem, jak sprzedawałem karpie, to właśnie stamtąd brałem.
Niesamowite.
Stamtąd brałem właśnie karpie i sprzedawałem. Szukamy w ogóle jakiegoś miejsca fajnego do nagrania TikToka, bo wiesz, ja nie chcę w tej w pracy, to brzydko. Szukam jakiejś ładnej scenografii, no nie? Pamiętaj, ucz się. Lepiej poświęcić dwie minuty czy trzy minuty więcej, żeby wyjść i znaleźć coś fajnego, niż robić to na odwal się.
No, ja, ja bardzo dużo chyba przygotowuję się pół godziny, żeby coś nagrać.
Naprawdę?
No,
Tak.
O.
Mila dużo nagrywa na TikToku, bardzo.
Rafał mówi, nagramy pierwszy i będzie się działo, ale co, co mam robić?
Do...
Czy mam się wygłupiać, czy co?
Dopiero jak nagramy próbę, to będziemy wiedzieli. Macie dwie kamery i będziecie nagrywali albo siebie, albo nawzajem ten. Coś z kamerami takie.
Ja nie wiem, co mam robić, ale jedno z jedną rzeczy, którą potrafię, to pajacowanie.
Uwaga. Dawaj, Mila.
<laughs> Czyli co mamy robić?
Czyli co mamy robić?
No właśnie.
Panie reżyserze, co mamy robić?
Będziecie szli i na koniec zrobicie takie krążenie, czyli idziecie w swoją stronę, tylko muszę zrobić nagrę jeszcze raz.
Aha, czyli?
To słuchaj, ja, ja mam pomysł.
Tak.
Tak.
Ty staniesz, a ja wokół ciebie będę tańczył.
O, dobra.
Okej.
A to nagraliśmy. <laughs> Co się stało?
Komedia pomyłek. Dwa telefony mamy, dwa telefony się wyczerpały.
No i zobacz, tak zrobiłem zdjęcia. Tutaj były wcześniej po prostu na białym tle. I nie wyszły tak te fotki. Na razie wstępnie, bo jutro powrócę. Dzisiaj już jestem zmęczony, już mi się jakby nie chce e, tego robić, ale tak wygląda na szarym tle, które też wygląda całkiem, całkiem nieźle. Zwłaszcza jakiś kolor to by się dobrze prezentował.
O, na taki... O, no nie jest tak to źle. No i zobacz, proste, karton, dwie lampy, widać po cieniu, jeden cień i drugi. I co dzisiaj może zrobimy i zakończymy tego przepięknego vloga. Nie będzie chłopaków. Dzięki za oglądanie. Spędziłeś dzisiaj ze mną cały dzień, jeżeli chodzi o pracę. Jeżeli był za krótki, jutro będzie dłuższy. Jutro pokażę <laughs> zwierzaka. Ok? Dzięki za oglądanie. Cześć, zostaw łapeczkę oczywiście w górę, jeżeli ci się podobało. No i dzięki za miłe spędzenie czasu. Cześć. A! Słuchaj, powiedz, co spotkaliśmy się, poznałeś mnie, co powiedziałeś?
No, że pan mi kiedyś znalazł telefon i podziękowałem jeszcze raz za oddanie.
Ty, ja tobie znalazłem telefon?
Tak, tak.
Ale kiedy to było?
No jakoś dwa lata temu, myślę, że w wakacje.
I co zrobiłem z nim?
No zadzwonił pan do mnie i mi oddał.
O kurde, nie sprzedałem go?
Nie. <laughs> Normalnie.
I co, zadzwoniłem do ciebie, tak?
Tak, i to jeszcze było tak, że nawet nie wiedziałem, że go zgubiłem, nie? No co najlepsze.
<laughs> Tak?
No, więc jeszcze raz dziękuję.
Nie pamiętam tego, wiesz. No to powodzenia.
No, a teraz... Dobra, dziękuję. Dobra, miłego dnia.
Na razie.